Okej, Marcin Kuś. Kuś przez si.
Tak.
No szukamy. Nie ma. Nie ma. Marcin Kuś. Dobrze. Piłka. No dobra, więcej wyszukiwarek. Marcin Kuś 92.
Tak naprawdę.
Mechanika pojazdowa po prawej stronie. Strona nie ma. Na pierwszej stronie praktycznie go nie ma.
Były informacje jeszcze 4 lata temu.
Marcin Kuś, przegląd sportowy. No dobrze, ale teraz weźmiemy go inaczej. Jeszcze go tak zrobimy. Marcin Kuś, Kuś śmierć.
Wykasowali wszystko.
Samobójstwo.
Samobójstwo.
Samobójstwo w więzieniu. Co się stało w więzieniu na Białołęce?
Dramatyczna rzecz. Trauma, którą przeżywa człowiek pierwszy raz w życiu i chyba jedyny. Wstaje rano, pobudka za 15 siódma, wiszę. W pierwszym odruchu myślałem, że Marcin zmywa podłogę, bo często mył. Przypominam, 10 sierpnia, 30 stopni ciepła. I nagle patrzę w drugim odruchu, że Marcin wisi na kaloryferze, na prętach, nad kaloryferem. I ogromna trauma. Przeżycie niesamowite.
W jakiej sprawie Marcin miał być przesłuchany, był przywieziony z Katowic i dlaczego go do twojej celi wrzucono?
Nie wiem, tego nie wiem. Przez moją celę przewinęło się wiele osobistości ze świata polityki, gospodarki i korupcji. No i chociażby Robert N., Nieruchomości Warszawa, 3 tygodnie wspaniałego pobytu z wspaniałym facetem. I Marcin był cholernie inteligentnym człowiekiem. Wiedziałem, że mam do czynienia z osobą wykształconą. Nie byle kto zostaje największym dyrektorem największego urzędu skarbowego w Polsce.
Co takiego charakterystycznego pamiętasz w śmierci Marcina Kuś?
To znaczy tak. <clears throat> Ja czytałem potem scenariusz filmu, bo no pamiętajmy jedną rzecz, że kamera nad łóżkiem cały czas rejestruje zdarzenia z celi.
Jakiego filmu? Czyli cela cały czas monitorowa.
Cały czas była monitorowana, tylko się okazuje, że w wielu centrach dowodzenia, łącznie z piętrem klawiszy, są monitory.
Tak jest.
I dlaczego nikt, ani w centrum operacyjnym, nie patrzył od godziny 6:07 Do 6:45 w monitory. Nikt nie zauważył śmierci Marcina.
Jak to możliwe?
A no właśnie na to pytanie szukamy odpowiedzi i na to pytanie nikt publicznie nie odpowiedział. Podobno kilku pozwalniali, zwolnili dyrektora zakładu, tam jakieś, ale nikt nie odpowiedział, jaka to jest przyczyna niemonitorowania. Przecież tam są różne szczeble monitorowania. Ja natomiast wracam do tego. Najpierw opowiem jego śmierć.
Zadam jedno pytanie. Jeżeli jesteś w celi monitorowanej, to jest obowiązek funkcjonariusza służby więziennej, że poza tym, że co 15 minut powinien w nocy chodzić i zaglądać u was co godzinę, ale jeżeli jest monitor wewnątrz, no to ktoś to 24 godziny monitoruje.
Tak. Tak. Co godzina u mnie było. No i właśnie. I dziwnym trafem ani na piętrze dyżurny, ani po drodze gdzieś tam i na centralnym tym wideo nikt nie patrzył na ten monitor.
To co się stało?
Wydaje mi się, że to jest wyreżyserowana śmierć. Ale zacznę od tego,
Ale dlaczego wyreżyserowano według Ciebie?
no, według mnie jest wyreżyserowana, bo no, Marcin się wiesza i nikt tego nie widzi. A przecież po to jest ten monitor. Ja dlatego następnego dnia, a potem regularnie co miesiąc, listem poleconym z aresztu pisałem oświadczenie do Ziobry.
A kiedy on miał jechać na tą rozprawę?
Następnego dnia.
Czyli w dniu, w którym się
W środę się powiesił, w czwartek miała być rozprawa. Człowiek się wiesza i 45 minut nikt nie reaguje. Reaguje dopiero dzwonek na pobudkę. W pierwszym odruchu walenie do drzwi. Ogromny krzyk. Podobno o świcie, 7 rano, słychać mnie było na trzecich, czwartych blokach. Tak podobno echo niosło z tych opowieści, które później zebrałem. Odcinamy Marcina, odpinamy Marcina. Ja wrzeszczę, chłopcy, koledzy z celi próbują ratować. Marcin wydaje jeszcze oddech. Okrzyk radości, że żyje, a to nieprawda. On spuścił ostatnie powietrze z płuc i koniec. Zmoczony. Nie wiem, ja do dziś mam traumę, jak pomyślę o tym. Marcin Kuś, człowiek 42 lata, który bez powodu, bez żadnego powodu wisi na pasku. Powiesił się. Nikt go nie powiesił, on się sam powiesił. Czyli <clears throat> zaczyna analizować, co się mogło stać. Ale było tak, że te powody znam. One są przekazane mi przez Marcina, jakby świadomie, może nieświadomie.
On przyjeżdża z takim jakby tobołkiem, który bardzo sobie ceni. Dopiero po paru tygodniach zrozumiałem, dlaczego tak jest. On przyjechał z niczym, ale z potężnym bagażem. I wieczorem, następnego dnia idziemy do łaźni. Tak to jest zawsze, że po południu jest łaźnia. On przyjechał w środę, kiedy już było po łaźni. Stoimy pod prysznicem i patrzę na Marcina. Marcin ma czerwone nogi, pręgi na plecach, poobijany, siniaki. I ja mówię, chłopie, i tak cię przyjęli? Bez badania? A nie badali, co? Pokaż papiery. W celi oglądamy, a tam nie ma nic. Okazuje się, że służba zdrowia go przepuściła. Bez żadnych sankcji, czysta karta, zdrowy jak wół. A co było nieprawdą. Więc ja następnego dnia rano karteczkę, że chcę widzieć się natychmiast z dyrektorem zakładu. Po 2 godzinach mi jakby zalekceważyli, odmówili, więc ja miałem taki sposób, że miałem kartkę, pisałem natychmiast spotkanie, bo... I przykładałem do kamery, do sufitu i w ten sposób na monitorach wszystkich, łącznie u dyrektora, wyświetlała się moja kartka. No i musiał dyrektor przyjść. Więc trzeba mieć zmysł też na taką walkę z tą administracją więzienną, z tą znieczulicą. Ja mówię, panie dyrektorze, zgłaszam problem, że służba zdrowia u was jest wada. Pobity człowiek, z siniakami, poparzony, a wy piszecie, że ma czystą kartkę? Natychmiast za 5 minut go zabrali i dostał pełną obdukcję. I teraz zagadka, dlaczego? Sławek. Otóż Marcin, pokazując mi dokumenty, doszedłem do wniosku, że to jest jakaś kolejna chucpa, taka sama jak wobec mnie. Pamiętajmy, dyrektor potężnego skarbowego. On ma zarzuty, że przyjął kilka razy, znaczy 2 czy 3 razy przyjął bilety od jakichś tam gości z biznesu.
Bilety.
Bilety na Stadion Narodowy dla swoich synów na mecze piłkarskie kadry dziś polskiej. Byli piłkarzami dobrymi. W klubach gdzieś tam lokalnie bardzo aktywnie udzielali się. I stąd to jego fundowanie biletu do tego Stadionu Narodowego. Byli to chłopcy w tym wieku, wtedy mieli chyba 17, najstarszy 12 i 9. I on tych chłopaków bardzo kochał i dla nich pewne rzeczy robił.
Bilety po...
To był zarzut.
Tak, że trzykrotnie dostał łapówkę w postaci biletów. Dokumentacja, że był 4 razy na kolacji z biznesmenami z terenu jego działania skarbowego urzędu. No i były jeszcze dwa zarzuty w miarę poważne, o których nie chciałbym ze względu na szacunek dla jego rodziny mówić, ale nie stanowiły to według mnie żadnej podstawy na tego typu restrykcje. W środę się powiesił, w czwartek miała być rozprawa. Czy się powiesił świadomie przed rozprawą?
Czy dostawał wcześniej jakieś listy?
Tak, i właśnie to jest to pytanie, że ten prokurator mój Kiełek stalinowski właśnie mówi, a jakiś list pan chciał wziąć może? Ja mówię, nie. Według mojej pamięci on otrzymał jakiś list 3 dni wcześniej.
Ale od kogo? Od żony?
Nie wiemy od kogo. Ja nie mam zwyczaju pytać. Nikt nikogo nie pyta w celi o list.
Czyli był jakiś list, była jakaś informacja.
Był jakiś list, była jakaś informacja i nie wiem, gdzie to dalej jest.
Dostał.
Dostał.
Masz pewność?
Mam 90%, 9 pewności, że dostał.
Ale do celi mu przynieśli ten list?
Tak, zawsze się przynosi do celi.
No bo czasem wzywają wychowawca do podpisania listu.
Tak, nie, nie, nie. No ale u nas był zwyczaj, że przychodził
Czyli przyszła korespondencja do Marcina.
2-3 dni przed śmiercią. Marcin powiedział rzecz tragiczną. Wsadzili go do celi. Przez kilka miesięcy był maltretowany, bity, poniżany. Zmieniali mu celę. W ostatnim okresie, gdzie odkryłem na nim te wszystkie rany na jego ciele, okazało się, że siedział z 21-letnim osiłkiem. On drobny, 1,65 m, szczupły. Ten osiłek, potężny byk, zrobił sobie worek treningowy. Lał go dzień i noc na łóżku. Bił, trenował na nim boks. Jednocześnie stosował, ja nie wiem dlaczego to w areszcie śledczym jest dopuszczalne, to w więzieniu jest dopuszczalne zwyczaje, ale stosował na niego taką presję, wszystkie zwyczaje więzienne. Jeżeli Marcin się zagapił i stanął nogą, bosą nogą na podłogę, gotował wodę i zmuszał go do moczenia, gotował mu nogi w tej wodzie. I Marcin miał całe nogi popuchnięte, posiniaczone plecy, po rany krwawe. I oni z łobuzy go puścili do aresztu, nic się nie stało. Z tamtego aresztu, a ten areszt też go przyjął, jakby nic się nie stało. Marcin był załamany. Marcin nie miał karty telefonicznej, nie miał dostępu do telefonu. Dramat Marcina polegał na tym, że ma trzech wspaniałych synów. Być może chłopaki zobaczą to, co mówi. Których bardzo kochał.